Myślę, że możemy zaczynać to nasze kameralne spotkanie, ale też kameralnie się zaczęło ponad rok temu, kiedy powstała idea renowacji pomników, grobowców na cmentarzu Jeruzalem. Tutaj pamiętam, jak pan minister pewnego dnia powiedział, że może by się udało, gdybyśmy się jakoś zgromadzili razem wspólnie coś tutaj podziałać, bo temat właściwie od czasu zakończenia II wojny światowej leżał nomen omen martwy. I niestety nikt nie miał tej woli, żeby się zająć tymi naszymi najcenniejszymi zabytkami. I oto dzisiaj stoimy tutaj i jak każdy może zobaczyć, udało się. Ja chciałbym, żeby to nasze spotkanie tutaj miało nie jakiś taki charakter, nie wiem, że każdy będzie przemawiał i będą jakieś długie przemówienia i będziemy opowiadać, natomiast żebyśmy się też po prostu pomodlili za duszę tych osób, które tutaj spoczywają, nie tylko w tych grobach, nie tylko za rodzinę Riedinger, nie tylko za rodzinę Sobsik, ale za
Jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
To może poprosimy jeszcze o zabranie głosu inicjatora całej akcji, pana ministra Michała Wosia.
Wyraził zgodę jako administrator i szef tego cmentarza, ale też księżom proboszczom, przecież to jest wspólna nekropolia dla trzech największych parafii. Wszystkim, którzy się zaangażowali, bo rzeczywiście pomysł gdzieś tam w wielu głowach od wielu, wielu lat krążył. Kilka razy rozmawialiśmy o tym, czy to z Michałem Fitem, pamiętam nawet w pierwszej kadencji interpelacji Anny Szukalskiej, jak razem zasiadaliśmy w Radzie Miasta. Ale chciałem podziękować każdemu, każdemu, kto się przyczynił, bo naszym celem było to, żeby ten komitet był bardzo szeroki, żeby każdy, kto się poczuwał, mógł się zgłosić i rzeczywiście się zgłosiły wszystkie środowiska, od prawa do lewa, od Klubu Gazety Polskiej po mniejszość niemiecką w jednym komitecie i to pokazuje, że rzeczywiście jak są wielkie sprawy, to one mogą nas łączyć, a pamięć o przeszłości jest wielką sprawą.
Ministra też były, dla wszystkich były, więc ja tylko się dokładam po prostu do tych podziękowań. No przede wszystkim mogę podziękować też ludziom za zebrane pieniądze i za pozyskane środki tutaj przez towarzystwo. No nie wiem, no jeżeli ktoś ma jakieś pytania co do tej konserwacji, no to mogę służyć odpowiedzią.
Czy zgodzi się pani konserwator Udzielić prelekcji konferencjonistycznej.
Aha, myślę, że tak, no nie dzisiaj, może nie dzisiaj, <laughs> żeby mogła się przygotować, tu zebrać trochę historii. Jeszcze powiem tak jako ciekawostkę, że całą tą konserwację tak naprawdę zaczęliśmy, albo ja zaczęłam, czy ja z ramienia miasta. W zeszłym roku zleciliśmy karty zabytków tym dwom grobowcom, trzem, bo trzecią kartę zleciliśmy dla nagrobka Kokeszów na cmentarzu na Ostrogu, po to, żeby rozpocząć od rozpoznania historycznego i od pewnej dokumentacji. I tutaj też chciałabym, żeby to wybrzmiało, że faktycznie od tego rozpoczęliśmy.
Żeby faktycznie wykończyć go tak, jak się powinno, no ale myślę, że się udało. Zresztą tutaj też widać na tej znaczy nie wizualizacji, ale na tym zdjęciu, jak to kiedyś wyglądało, że zupełnie nie przypomina to marmuru, tylko było to już pokryte jakąś warstwą dziesiątek lat różnych osadów, zabrudzeń i bardziej przypominało beton niż.
Tam do muzeum, tam może to możemy przy wejściu zrobić jakąś taką całą wykrętkę i na przykład same pamiątki potem coś w tym stylu. To jedno i drugie zobaczymy. No to mamy te 2 lata teraz na odbudowę, a za 3 lata przeprowadzkę. Przekażę go, żeby dyrektor architektur skontaktował i wtedy z tymi architektami zrobimy to.